Dzień dobry, Joanna Bliska, Zamojski Dom Kultury.
4 grudnia w sali widowiskowej Zamojskiego Domu Kultury wybrzmi muzyka dla całej rodziny. Mamy śpiewamy. Co kryje się za tym tytułem? Czy tylko mamy będą śpiewały, czy tatusiowie też, dzieci?
A to się okaże, kto będzie śpiewał. Mam nadzieję, że wszyscy. Tak, 4 grudnia o godzinie 17 to jest już zakończenie prawie, bo poza tym wydarzeniem będzie tylko jeszcze jedno wyobraźni. To jest taki projekt, który już realizuje kolejny rok. W jego skład wchodzi około 25 wydarzeń różnych i warsztatowych, i takich działań o charakterze profilaktycznym, działań o charakterze takim trenerskim, to takim bardzo teraz coachowym, bardzo modny wyraz, za którym ja akurat nie przepadam, bo chodzi przede wszystkim o to, żeby dawać pewną wiedzę w sposób taki przystępny. I ten projekt jest realizowany w ramach programu miejskiego, programu profilaktycznego. W związku z tym zawsze dbam też o to, żeby te propozycje docierały do różnych odbiorców. Mamy Śpiewamy to akurat propozycja dla tych nieco młodszych. Widzę taką lukę, mamy deficyt propozycji muzycznych dla dzieci, oprócz oczywiście organizacji, stowarzyszeń czy instytucji, które działają muzycznie, mało jest koncertów dla maluchów. I zasięgnęłam języka u osób, które znają się na muzyce i wskazały mi właśnie ten zespół. Mamy Śpiewamy to zespół, który działa już od kilku lat w Warszawie. Powstał z inicjatywy rodziców, którzy chcieli, żeby ta muzyka, której ich dzieci z kolei słuchają, miała charakter edukacyjny, ale żeby była też niebanalna od tej strony technicznej. 4 grudnia, i tu jeszcze ogłaszam, że wejściówki na to wydarzenie cały czas są dostępne w sekretariacie Zamojskiego Domu Kultury, bo koncert jest oczywiście bezpłatny. Ten koncert będzie nieco bardziej kameralny niż jeśli Państwo już słuchali może zespołu Mamy Śpiewamy i są Państwo przyzwyczajeni do tego, co gdzieś widać na YouTubie, ale myślę, że to nie umniejsza jakości tej muzyki i tego, że będziemy się, mam nadzieję, wszyscy dobrze bawić. Także odnosząc się do pytania, kto będzie śpiewał, myślę, że wszyscy, i ci młodsi, i ci starsi. Taką mam nadzieję.